No, jakby nikt tego nie chronił, no to co my byśmy? To już by dawno ryby nie było, tak?
Urodziłem się w Braniewie i mieszkam w Braniewie. Mój tata poławiał we Fromborku i dzieciństwo swoje spędziłem nie grając w piłkę, tylko w porcie, reperując dla taty sieci. I takie wspomnienia, no dla mnie było to takie, w tych czasach to nie widzę, jak mój tata pływał, chciał nas zabrać na wodę, to musiał nas chować do sadza. To było bardzo takie, no, śmieszne dla mnie teraz w tych czasach, bo no, syna, żeby zabrać na wodę i pokazać mu ten zawód, czy on chce na przykład zostać inżynierem czy rybakiem, to powinien się określić. My zdecydowaliśmy, że nie uczymy się dalej, chociaż nam nauka dobrze szła w szkole, a zostajemy rybakami. Tata powiedział, że przejmiemy ten zawód i zobaczymy, że to jest ciężki kawałek chleba, ale jak ktoś kocha swoją pracę, to będzie z tego miał satysfakcję. No, zdecydowałem się zostać rybakiem, jesteśmy trzecim pokoleniem rybakiem. Mój dziadek był rybakiem, później tata został rybakiem, no i tata zaszczepił nam ten zawód, bo od małego siedzieliśmy w porcie. Pierwszy nasz taki biznes to było zbieranie butelek po rybakach, których było dużo w tym porcie. Pomagaliśmy mu te sieci naprawiać, reperować i 26 rok zawodowo już jestem rybakiem. To jest piękny zawód, bardzo ciekawy, co roku inny i naprawdę wspaniały, bo się pracuje z rybami, nie z ludźmi.
Mieszkamy w Krynicy od urodzenia, 37 lat. Tata był rybakiem, dziadek był rybakiem, jeden, drugi. Rybaczyli my żeśmy za małych dzieciaków, kurde, przychodzili, jak śledzia łapali czy coś tam. Zawsze żeśmy w tym porcie spędzali czasu i tak zostało, nie? I tak łódki posprzedawali, a my musieliśmy kupić.
W tym roku nie mieliśmy w ogóle zamarzniętego zalewu, a za moich tam czasów, jak pamiętam z dzieciństwa, to jeździliśmy samochodem na drugą stronę po lodzie z tatą do Piasków czy do Krynicy Morskiej.
Na Zalewie Wiślanym mamy, wymienię od granicy, to jest Nowa Pasłęka, Frombork, Tolkmicko, Suchacz i Kamionek Wielki. Mamy 5 portów i tam stacjonuje w każdym porcie jakiś tam ilość rybaków i każdy w okolicach tych portów wybiera swoje sieci. Na północnej stronie zalewu mamy Piaski, Krynicę Morską i Kąty Rybackie, 3 porty. I tam rybacy właśnie w rejonach swoich, w zakresie swoich portów czyszczą akwen.
No nie jesteśmy tu na pewno za karę, bo lubimy to robić, tak? No to jak coś sprawia przyjemność, no to się lepiej to wykonuje, tak? No, tak to wygląda, nie? W naszym przypadku. Może niektórzy są za karę, no to ciężko im to idzie, nie? No, my jakoś to lubimy robić, kurde, od urodzenia tutaj zawsze się kręcimy gdzieś. I tak to wygląda. Ostatnio żeśmy wyłapali, tam niedaleko mamy siatki, to myślałem, że to bomba. A tu taki, kurde, świderek był, a to, kurde, od boi jakaś część, kurde, nie? Jest tego żelastwa, tego wszystkiego tutaj. Próbujemy cały czas to, kurde, jak są takie programy, no to coś tam wyłapujemy, nie? Zawsze to siatki się rwą, żaki, no dostajemy też trochę, kurde, w kość na tych czepach, nie? Tylko z jakieś różne kotwice, nie kotwice.
Parę lat temu złapaliśmy jakiś ośkę od wozu starego z wojny czy skądś tam, no ciężko powiedzieć, tam takie zamulone było. Wyciągnęliśmy tam i dwa koła chyba były nawet takie od wozu jakieś stare. No i plastik, no tam bańki, nie bańki, jakieś wiaderka, jakieś bojki.
No, głównie siatki, nie? Jakieś połamane tyczki, po trzcinach tam, kurde, trochę śmieci jest, no to też tam my mamy silnik przyczepny, to możemy tam wjechać, nie? Bo inne łódki, jak takie te morskie, no to tak nie wjadą tak nisko, bo tam płytko, nie?
Nie lubię to, co robię, tak? I to mi sprawia przyjemność i dopóki się da, to będę to robił. Z tego żyjemy, tak? I jeśli nie będziemy o to dbali, nie będziemy tego czyścić i dbać, czy tam zarybiać, no to nie będziemy mieli niedługo z czego żyć, tak? To wszystko poumiera, będzie można ryż zasadzić.
Projekt potocznie nazywany tam Czysty Bałtyk, sieci śmieci, zaangażowanych u nas jest tutaj w stowarzyszeniu ponad 130 łódek. Powiem, to jest piękny projekt, bo poprzez sprzątanie tego zalewu dbamy o nasz akwen. Na pewno to też poprawi jakość tej wody i myślę, że wpłynie też na populację ryb.
Tego typu projekty są bardzo ważne, bo tak jak nadmieniłem, ja jestem trzecim pokoleniem. Ja mam córkę, no, na razie nie dorobiłem się syna, ale chcemy to przekazać dla czwartego i piątego pokolenia i dlatego musimy dbać o te akweny, żeby były czyste, żeby ta gospodarka rybacka też była, żeby piąte, szóste, siódme pokolenie mogło jeszcze łapać na tym zalewie. My jesteśmy trzecim pokoleniem, które po wojnie tutaj łapie na zalewie i z tego żyjemy i powiem, że dobrze żyjemy z tych połowów i chcemy przekazać to dalej na następnym pokoleniom w takim stanie, jak zostaliśmy, a nawet myślę lepszym.